Ej, audiolog, a nagraj coś o idiotyzmach plastyki! Siemaneczko, misiaczki. Powiem wam szczerze, że ten odcinek naprawdę było mi bardzo ciężko nagrać z jednego prostego powodu. Nie wiedziałem, dlaczego setki komentarzy w internecie, pod YouTube'em, czy na Discordzie, czy w ogóle wszędzie dotyczyło idiotyzmów plastyki. Przecież za moich czasów plastyka była spoko, więc moi drodzy, zacząłem się dowiadywać troszeczkę od was. No bo wiecie, no sam mistrzem, moi drodzy, nie jestem i sam wszystkiego nie wiem. Dlatego, moi drodzy, czasami muszę zasięgnąć języka mądrzejszych misiaczków. Bęk! Lecimy z odcinkiem! Idiotyzmy szkoły, plastyka. Bęk! Słuchajcie, moi drodzy, za moich czasów plastyka była ogólnie dosyć fajnym zajęciem, dosyć fajnym ogólnie przedmiotem, w którym przychodziliśmy sobie na uczelnię, na uczelnię, pff, do szkoły. Pani powiedziała, no to dzisiaj sobie pomalujemy w taki sposób, proszę o wyciągnięcie kartek, farbek i innych pierdołek, nie? Tylko że ta plastyka nie była, moi drodzy, do końca taka, wiecie, taka ukierunkowana, że wszyscy muszą robić to samo. Nie, jeżeli ktoś, moi drodzy, wykazywał jakiekolwiek umiejętności w danej dziedzinie sztuki, to znaczy, nie wiem, ktoś na przykład zarąbiście rysował pastelami, albo ktoś zarąbiście rysował szkice ołówkiem, albo ktoś robił inne rzeczy, gdy były, akurat w przypadku moim, mogę wam powiedzieć, no bo ja bardzo lubię monochrom i ogólnie moje, większość moich prac to jest po prostu czarno-białych, jeżeli chodzi o dwa D. Jezu, ja się zapowietrzyłem. To pani nauczycielka, którą naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam, nie oceniała totalnie moich prac, jeżeli mieliśmy, powiedzmy, robić, nie wiem, no narysujcie pracę kolorową. Ja przynoszę, oddaję czarno-białą. O, ładnie, zarąbiście. Tu jest spoko, tu jest spoko, tu jest spoko. Wiecie, w pewnym sensie, kochani, ja też jestem nauczycielem artystycznych kierunków, no bo jak przychodzą pracownicy nowi, to ja ich uczę, jak robić dane rzeczy i to nie... Ja nie mogę ich oceniać każdego tak samo i pff, jeżeli byście jeszcze malowali, to by było spoko, ale u was, kochani, jak ja zacząłem czytać, co tam się w ogóle zaczyna odpierdzielać, to ja się za głowę złapałem. Jak można na plastyce, czyli na kierunku artystycznym, nie rysować, nie malować, nie robić dzieł artystycznych? No bo pieniędzy nie ma. No ku... Ryza papieru, chyba dwieście kartek, kosztuje trzy dychy. Przecież to wystarczy dla całej klasy na kilka zajęć. Serio, nauczyciele, jesteście aż tak skąpi, żeby nie uczyć dzieciaki, bo wam szkoda trzydzieści złotych? Albo nawet i zgłosić się do nauczyciela. Na kserowanie pierdołków w sekretariacie to mamy, ale na uczenie plastyki dzieciaków, no to pff. Teraz was zapewne miśki się zapytają, no ale po co nam tak właściwie ta plastyka? No przecież tylko siedzimy i przepisujemy książki. Tak, rodzice, oni nie malują na plastyce, nie rysują na plastyce, nie rzeźbią w mydle za trzy złote, tylko przepisują książki, co, co bardziej wygląda jak Nie wiem, historia sztuki w tak młodym wieku? Serio? No, weźcie się, nauczyciele, albo ministerstwo całe, pierdyknijcie w dekiel. Dzieciaki historii sztuki uczyć. Zarąbisty pomysł, no zarąbisty pomysł. Po co, po co rozwijać ich artystyczne zdolności manualne i tak dalej. Dobra, ale wy zapewne nie do końca, kochani moi drodzy misiaczki, wiecie, dlaczego w ogóle plastyka jest w szkole. Co ona was ma nauczyć, jeżeli jesteście, powiedzmy, dobrymi matematykami, nie? No tak. Moi drodzy, plastyka uczy was niezliczonej ilości rzeczy. Zaczynając od, uwaga, po pierwsze, przede wszystkim rozwój kreatywności, rozwój widzenia przestrzennego, wrażliwość na piękno. Wam może się, kochani, zdawać, że to jest no co to, po co mi piękno, przecież ja jestem twardzielem zarąbistym. Kurde, ja wchodzę na dzielnię, to cała dzielnia normalnie trzęsie pupką przede mną. Tak, ale moi drodzy, troszeczkę romantyzmu w was też musi być. Pamiętajcie, że brutal, który jest romantykiem, jest mrał. Gdy możecie wziąć swoją kobietę i powiedzieć, twe oczy nadobne jak lico nad niebie, czy jakieś tam takie pierdoły po prostu. <laughs> Ale wrażliwość, moi drodzy, w ludziach jest naprawdę czymś super. Jeżeli będzie w nas wrażliwość, jeżeli będziemy, moi drodzy, w stanie zachwycić się pięknymi rzeczami, to wyrabia w nas empatię pewnego rodzaju i takie, wiecie, taką, takie o. <laughs> Wiecie, no ja jestem artystą, no i jestem też blokersem, nie? Ale jestem i jed-, połączeniem i jednego, i drugiego, no i jakoś żyję i polecam. Dodatkowo przede wszystkim, kochani, w momencie, kiedy dostajecie wyzwanie artystyczne, wtedy możecie, moi drodzy, przełamywać własne gar-, bariery rozwiązywania problemów i plastyka ogólnie w szkole podstawowej powinna, no, pff, powinna was tego uczyć, ale nie uczy. Wy dostajecie, no, nie wiem, ja za swoich czasów totalnie pamiętam, że plastyka była zarąbista. Nie wiem, dostawaliśmy jakieś zadanie, mogliśmy sobie rozkminiać na własny sposób, jak coś namalować. Nie mieliśmy za bardzo ram narzuconych, chyba że po prostu akurat na przykład nauczycielka przyszła do nas i powiedziała, słuchajcie, dzisiaj porobimy sobie w stylu puentylizmu. O, a co to puentylizm? I w tym momencie nauczycielka opowiadała, że był sobie taki koleś, który robił w taki sposób i taki sposób i teraz spróbujcie zrobić jakąś pracę. I właśnie, kochani, spróbujcie zrobić jakąś pracę własnymi siłami, własnymi umiejętnościami, ogólnie własnym stylem. Niech matematyk nawet i kurde w puentylizmie walnie cztery plus cztery równa się osiem, do cholery. Ale niech zrobi, niech sam poczuje ten, wiecie, taki przypływ kreatywności. I ja też strasznie nie rozumiem tego faworyzowania troszeczkę, albo nie wiem, uśredniania, nie uśredniania. Oceny na plastyce według mnie totalnie nie powinny być wystawiane. Wiecie dlaczego? Żeby, kochani, nie, w ogóle nie zniechęcać ludzi do odkrywania samego siebie, własnych umiejętności. Jeżeli przyjdziemy do szkoły Narysujemy coś, przepraszam, nie narysujemy, namalujemy coś z dupy totalnie, no to nauczycielka to powie, eh, pała, nie umiesz nic, siadaj. Wiecie co? Powiem wam taką tajemnicę. Ja nie umiem malować. Totalnie nie umiem malować. Nie mam drygu do tego. Ale dajcie mi, kochani, węgiel, suche pastele, to ja wam jestem w stanie w dziesięć minut pierdyknąć pracę, jaką tylko chcecie. I właśnie, odkrywanie własnych umiejętności na plastyce powinno być czymś kluczowym, a nie odkrywanie kolejnych kartek z książki, która jest bardzo ciekawa i uczenie się o tym. Jezus Maria. Sztuka, kochani, ogólnie plastyka, to powinno być odkrywanie, uzewnętrznianie emocji uczniów na kartki. Jeżeli ktoś jest zdołowany, niech weźmie czarnego markera, niech zrobi rozpierdziel na tym, niech przyłoży swoje emocje na kartkę. Jeżeli ktoś jest matematykiem, niech zrobi rysunek techniczny. Ja nie zabraniam. Wyraź siebie poprzez sztukę w sposób, jaki ci jest to potrzebny. Pamiętam, że kiedyś kumpel opowiadał, <laughs> że była jakaś obrona na jakiejś uczelni i ar- też artystycznej, tylko chyba z aktorstwa czy z czegoś takiego. I by, przychodził petent, miał jakieś tam kilka przedmiotów do wyboru, była komisja, no i kazali, ta komisja powiedziała, odegraj jakąś akcję z jedną z tych rzeczy, które leżą, nie? Tam, nie wiem, powiedzmy młotek był, jakiś tam dywan, jakiś tam, nie wiem, poduszka czy coś tam, nie? I <laughs> kumpel opowiadał, że jeden koleś tak przyszedł, popatrzył na to wszystko, wziął i wyrzucił przez okno. Komisja była zachwycona, że postąpił nieszablonowo, kochani. I oczywiście zdał z wyróżnieniem. I to jest właśnie ten myk, kochani, że w dzisiejszych czasach plastyka nie uczy was nieszablonowego myślenia, tylko kurde, nie wiem. Jak ja się dowiedziałem, że wy macie książki przepisywać, że wy, moi drodzy, nie malujecie, no to we mnie troszeczkę krew zabrzmiała, tym bardziej zabrzmiała, pff, zawrzała i to tak... Tym bardziej, moi drodzy, że dobrze wiecie, że ja jestem grafikiem i myślę, że gdyby nie dobra nauczycielka, no bo to trzeba zaznaczyć, że tak naprawdę o jakości plastyki nie decyduje szkoła, a nauczyciel bądź nauczycielka, to dzisiaj możliwe, że... Kurde, dzisiaj mi coś wyjątkowo maska spada. Ugh. To najprawdopodobniej, kochani, dzisiaj nie byłbym tym, kim jestem. Czyli grafikiem, który uczy innych grafiki i ogólnie jest sobie, wiecie, grafikiem, plastykiem,
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
ale też po części technikiem, bo mam dwie półkule mózgu. Jedna jest od strony technicznej, a druga od artystycznej. No i sobie tak jakoś to wszystko działa. I tutaj, moi drodzy, właśnie na przykład są takie nurty. Masz sztukę dla sztuki, która ogólnie została stworzona po to, że nie wiem, biorę sobie czapkę, Robię z nią tak, stawiam i mówię, to jest czajnik i to jest sztuka dla sztuki. <laughs> Chociaż to jest bardziej ready-made. No ale <laughs> jest sztuka taka beznadziejna, ale też, kochani, jest sztuka użytkowa, czyli designerska na przykład. I nie wiem, czy wiecie, kochani, ale w plastyce no, nauczyciel powinien wam przekazać wiedzę, że design tak naprawdę wszystkiego, co macie dookoła, czy ja teraz jak patrzę sobie na aparat, na obiektyw, na ring light jeden, na telefon, na drugi ring light, na statywy, na stół, na green screen, na wszystko, to, moi drodzy, jest design. To jest wzornictwo, czyli tak naprawdę, wiecie, no plastyka to nie jest tylko gówna, e, malunki i tak dalej, ale powinien na przykład was też nauczyć rysować, jakiegoś takiego prostego szkicowania przestrzennych obiektów, a może by to doprowadziło do tego, że któryś z was, moi drodzy, później by został właśnie designerem, kochani, czołgów, traktorów. Tak, traktory to też jest design. Czy na przykład, jeżeli chodzi na przykład o, proszę bardzo, mamy osiedle patologiczne, tak? Mamy chłopaków, którzy, nie wiem, są typowymi rozrabiakami. To dlaczego oni mają pisać na, <laughs> na ścianach jakieś chu, wiadomo jaki, wiadomo, że z błędami? Lepiej nauczcie ich, kurczę, robienia graffiti. Wyobraźcie sobie, przychodzi banda patologii, patologii, no, no ogólnie ziomków z ulicy i nauczyciel do nich mówi: słuchajcie dzieciaki, słuchajcie ziomki, dzisiaj nauczymy się robić zarąbiste graffiti. Powiedzcie mi, ile z tych gości by się odwróciło z zaciekawieniem. Nie wiem. Jak jakiś koleś lubi traktory, niech rysuje traktory, proszę bardzo. Pokaż mi, jak ty widzisz traktor. I wyraź swoje emocje w swój własny sposób, ale ja nie umiem. Zrób to, co ci serce podpowiada. I tak, moi drodzy, powinna wyglądać plastyka, dlatego mm, wkurzam się strasznie i się bardzo mocno ciągle wkurzam o to, że plastyka w szkole to się takie gówno zrobiło. Misiaczki, pamiętajcie, wrażliwość jest w każdym z was i nie pozwólcie przez szkołę, żeby to w ogóle gdzieś, wiecie, się zatraciło. Dlatego ode mnie dzisiaj nie będzie pożegnania, żebyście zjedli ziemniaki i tam dalej. Tylko ja bym, moi drodzy, miał do was prośbę. Taką malutką. Taką tyci, tyci, tyci. Jak powiedzmy, nie wiem, nauczyciel plastyki. Tylko że ja jestem trochę innym nauczycielem plastyki. Jak chcecie, weźcie teraz kartkę papieru, dowolnie jakie narzędzie. Czy będzie to, moi drodzy, farba otwarta, czy będzie to marker, czy będzie to pisak, czy będzie to cokolwiek. I weźcie, moi drodzy, narysujcie własne emocje, które wam towarzyszą w szkole. Jak chcecie, później możecie ogólnie tym się pochwalić na Discordzie, do którego zapraszam. Link jest gdzieś tam W opisie jest. To będzie takie moje małe, <laughs> nie tyle zadanie domowe, bo nie jesteście przeze mnie za to oceniani, ale to będzie takie moje małe zadanie, żeby po prostu pobudzić w Was tą taką, wiecie, taki mały, taką małą cząstkę wrażliwości i przełożenia własnych umiejętności, własnych emocji przede wszystkim, kochani, na papier. Jeżeli chcecie, jeżeli nie wiem, macie papier toaletowy pod ręką, bierzcie papier toaletowy. Macie kawałek deski, dawajcie na deskę. Totalnie mam na to wyrąbane. Medium, kochani, zależy totalnie od Was. Co wy na to? Bęk! Takim niecodziennym, moi drodzy, zakończeniem kończymy dzisiejszy odcinek, a tymczasem trzymajcie się, bądźcie grzeczni, bądźcie super artystami, albo nie bądźcie, bo nie każdy musi być, co nie? No oczywiście, że tak. <laughs> Dodatkowo, moi drodzy, jak chcecie, możecie, nie wiem, walnąć łapki w bok, a dodatkowo... Co jeszcze można robić? Aha, można ten, udostępniać film, a może zaraz sto tysięcy wpadnie. Bang! Lecimy, kochani, z tematem i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Tak samo muzyka ogólnie jest zarąbista, tylko że przez nauczycieli.
No, no to uczymy się o muzyce.
Jak można w ogóle plastyki się uczyć z książek? Plastyka to jest uzewnętrznianie własnych emocji na medium, na kartkę, na ściany, na wszystko. Dlaczego graficiarze przecież malują pociągi? To jest ich wyrażenie ekspresji. Bang!